Hej, to Kinga.
I Adam.
Dzisiaj będziemy robić pomponowe choinki.
Tak jak powiedziała moja córeczka, dzisiaj będziemy przygotowywać dekoracje świąteczne. Będziemy robić choinkę z włóczki, która będzie ozdobiona pomponami. Do tego będziemy potrzebować taką karnawałową czapeczkę. Tutaj owinąłem ją od razu folią. Następnie będziemy, podobnie jak przygotowywaliśmy ozdoby z dyni, będziemy przygotowywać włóczkę moczyć, tylko tym razem, poczekaj słoneczko, zaraz ją wsadzisz, nie w kleju jak ostatnio, tylko przygotowałem tutaj krochmal. Zrobiłem to w ten sposób, że w odrobinie wody nasypałem połówkę łyż, łyżki mm, mąki ziemniaczanej, następnie zalałem to wszystko wrzątkiem i mamy taki kisiel bezsmakowy. W tej chwili będziemy w to wsadzać naszą włóczkę. Proszę, wsadzaj.
Co to jest to krochmal czy coś?
To jest taki kisiel, czyli mąka ziemniaczana z wodą. Poczekaj, potrzebujemy, żeby nie zgubić początku samego. Wsadzaj tutaj resztę. I, i łyżką, te, i łyżką pomocz.
Dobrze, pomogę.
Nie, nie, nie wsadzaj tej, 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 tego samego początku.
Pium, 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 pium.
Opcjonalnie, opcjonalnie jeszcze można, my to tak zrobimy, zrobimy, żeby była cała oświetlona, będziemy potrzebować takich bateryjnych lampek. Poczekaj, na razie odłóż to, poczekaj, zamoczymy to wszystko, żeby to się pomoczyło. Na początku naszą tą czapeczkę przygotowaną, owiniętą folią, będziemy owijać lampkami, a następnie będziemy nakładać na nią włóczkę zanurzoną właśnie w naszym krochmalu. I tak będzie się to świecić. Teraz będziemy nakładać samą, że tak powiem, choinkę. Poczekaj, zaraz wszystko, tylko tutaj do środka schowam te bateryjki do tej folii. O, zostawimy to w ten sposób. Teraz tu jeszcze trochę ręką wymieszam.
Mogę ja, mogę ja.
Tylko pod, podwiń rękawki.
Tak.
Tak, na początek mi ktoś wpadł.
Podwinięte.
Możesz ty, ty, ty odrobinę pomoczyć w ten sposób.
Ale fajne.
Mhm. I teraz będziemy... Poczekaj.
Krochmal! Krochmal! Kocham włóczkę w krochmalu.
Dobrze, ale teraz trzeba to wszędzie wszystko ładnie owinąć.
Kocham włóczkę w krochmalu.
Tak przygotowaną choinkę zostawiamy teraz do wyschnięcia, żeby było całość sztywne i dalej będziemy przystępować do zabawy.
Nasza choineczka już przeschła, prezentuje się w ten sposób. Teraz będziemy przyklejać do niej pompony w celu ozdoby, żeby były jak bombeczki na niej.
Zacznijmy od gwiazdki.
Chcesz gwiazdkę na samą górze?
Tak.
Zaczniemy od samej góry. Który chcesz na, na samą górę?
Żółty.
To wyciągnij. Będziemy przyklejać takim zwykłym klejem do jakichś właśnie prac plastycznych, ale gwiazdkę na samym początku przyklej, żeby ona się trzymała i nie spadła, klejem na gorąco.
Tak się prezentuje nasza choinka.
Tak, tak jest gotowa nasza choinka z podświetleniem. Bo ona tak samo bez, też będzie fajnie wyglądać. Teraz jeszcze zostawiamy, żeby to wszystko zaschło z, ten, tym, z tym klejem. Jak Ci się podobało robienie czegoś takiego?
Bardzo fajna.
Moim zdaniem jest to właśnie fajna zabawa, żeby z dzieckiem przygotować jako taki też fajny, samodzielnie przygotowany stroik świąteczny, więc zdecydowanie polecamy. Jeśli podobał się odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie własne pomysły na przygotowanie tego typu choinek bądź innych stroików świątecznych, to zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. To na razie, hej! Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Pa, pa!